Siema. Gdzie trzymacie swoje bitcoiny? Ja swoje trzymam na aplikacji Celsius. E, trzymam je tutaj dlatego, że są na rynku już dobrych kilka lat. E, trzymam je tutaj dlatego, że są zweryfikowani, są to ludzie podani z imienia i nazwiska. No i trzymam to także dlatego krypto, że mają całkiem rozsądne stopy zwrotu. Dla Bitcoina sześć procent, ale pokażę Wam, jak wyciągnąć nawet jednorazowo nawet pięćdziesiąt procent w skali roku. Mają super aplikację i na telefon, zarówno na Androida, jak i na iPhone'a, ale możesz sobie także wejść na dashboarda przez komputer, przez, przez stronę, przez przeglądarkę, co nie jest takie oczywiste, bo dużo z takich aplikacji nie posiada jednego albo drugiego. Na przykład także super aplikacja Crypto App nie posiada dashboarda przez stronę internetową. No i nie ma co przedłużać, jesteśmy na dashboardzie aplikacji Celsius. Jak widzicie, ja tutaj mam około tysiąc pięćset dolarów. Mam tutaj siedemset dolarów w Bitcoinie. Zamierzam przerzucić go tutaj więcej, bo no, nigdzie nie dają sześć i pół procent na Bitcoinie. Ja zamierzam go trzymać bardzo długoterminowo. Nie bawię się w daily trading, bo trzeba na to poświęcić naprawdę dużo czasu i może na tym zarobisz, a może stracisz. Ja Bitcoina traktuję stricte inwestycyjnie, kupuję go, wykopuję go i trzymam. Część mam tutaj na Celsiusie, część mam na crypto kropka com, ale prawdopodobnie podzielę jakoś tutaj ten portfel bardziej sensownie. Bardzo ładny dashboard, można mieć go w takiej wersji ciemnej, można go mieć w wersji jasnej. Ja wolę ten dark mode. Czyli tak, ja mam tutaj około siedemset dolarów w Bitcoinie. Możemy sobie podejrzeć, jak tutaj to się rozwijało. Wpłaty. Tu jest cały balans mojego konta bitcoinowego. Podane też są zarobki, jakie miałem z tego tytułu, odsetki. Odsetki w Bitcoinie dostaje się co tydzień. Fajnie tutaj wszystko pokazane. Można sobie to do Celsiusa zarobki ustawić, a można zarobić zarabiać w Bitcoinie. Więc tutaj wszystko zależy od nas. No oczywiście tutaj na aplikacji Celsius App y, można trzymać nie tylko Bitcoina, można trzymać stablecoiny, y, Polygon. Ja tutaj też zamierzam dokupić mocno Polygona. Y, wykupuję Ethereum. Y, no Ethereum tutaj za dużo nie mam. Ethereum w większości trzymam na Crypto App. E, muszę sobie tutaj przeanalizować, która mm, aplikacja będzie do tego lepsza, bo Ethereum też trzymam te, tak samo tak jak Bitcoina, czyli stricte długoterminowo kupuję i trzymam. No teraz zmieniłem tutaj kolor dashboardu na biały, żebyście sobie zobaczyli, że, że faktycznie można sobie tutaj zmienić ten kolor i co kto komu pasuje. A teraz jak wyciągnąć mm, takie wspomniane odsetki, o których mówiłem? No bardzo łatwo. Skorzystać z kodu promocyjnego. Ja tak zrobiłem i dostałem takie wypłaty. pięćdziesiąt dolarów w Bitcoinie piętnastego listopada, pięćdziesiąt dolarów w Bitcoinie siedemnastego grudnia. Jeżeli chcecie też dostać taką kasę, to na dole w, pod opi-, w opisie filmu macie link afiliacyjny. Wy dostaniecie te pięćdziesiąt dolców w Bitcoinie i ja też. Nie ma żadnych tutaj ukrytych opłat, odsetek i tak dalej, więc nikt nie daje tyle, co oni. Ani nie dostaniecie takiej oferty na Binance, ani na Bybicie, nigdzie. Więc ja wam polecam.
No i na koniec zapomniałem Wam powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej sprawie. Celsius e, pracuje nad swoją kartą kryptowalutową. E, ich e, motto to Unbank Yourself, czyli odbankuj się. Myślę, że warto w to iść. Zarabiaj, kiedy wydajesz, zarabiaj, kiedy nie wydajesz. Ja czekam z niecierpliwością na, na ich kartę krypto. Cześć, do następnego.